Panie, w blasku poranka przenikasz moje serce. Twoje światło budzi moje myśli. Kyrie eleison, zmiłuj się nade mną. Chryste, który jesteś drogą pokoju. W Twojej ciszy odnajduję wytchnienie, w Twojej łasce rodzi się siła. Sanctus Deus, niech zabrzmią niebiosa, niech aniołowie głoszą Twoją chwałę. Panie, obmyj moje serce ze smutku, w Twojej miłości chcę trwać na zawsze. Gloria in excelsis bije we mnie echo, bo tylko Ty jesteś Panem życia. Ukryj mnie pod skrzydłami Twego miłosierdzia. Niech Twoja prawda mnie prowadzi. Agnus Dei, baranku pokoju, rozlej Twoją łaskę na moje dni. Panie, niech moje serce śpiewa zawsze na cześć Twojego imienia. Panie, niech moje serce śpiewa zawsze na cześć Twojego imienia.
Panie, oto przychodzę w pokorze, otwieram serce na Twoją obecność. Kyrie eleison, wysłuchaj mojego szeptu. Chryste, obejmij mnie Twoją łaską. W Twojej prawdzie rodzi się odwaga, w Twojej ciszy wzrasta nadzieja. Sanctus, Sanctus Dominus, niech Twoje imię będzie uwielbione. Panie, prowadź mnie przez noc, niech Twój blask wskazuje drogę. Gloria Tibi, Panie światła, bo Twoja dobroć nie zna końca. Uczyń moje serce świątynią pokoju, niech Twoja miłość w nim zamieszka. Agnus Dei, zanurz mnie w łasce, przemień mnie Twoją obecnością. Panie, bądź przy mnie zawsze, teraz i na wieki wieków.
Boże, daj mi spokój duszy, bym nie drżał z lęku i niepokoju. Niech Twoja obecność koi serce, jak delikatny wiatr i ciepły deszcz. Ucz Ufać Twojej opatrzności, nawet gdy życie pełne jest burz. Niech spokój Twój wypełni moje dni i przegoni wszelkie ciemności.
Pomóż mi nieść pokój innym ludziom, bym był światłem w ich trudnych chwilach. Niech moja dusza odpoczywa w Tobie, który jesteś miłością i pokojem.
Z Tobą, Panie, życie ma sens. Niech spokój trwa w mym sercu zawsze. Dziękuję za dar pokoju Twego, który jest światłem na wieki dni. Panie, ucz mnie radości w służbie, bym niósł światło tam, gdzie panuje ciemność. Niech moje ręce będą pomocne, a serce pełne ciepła i miłości. Daj mi siłę, by służyć bez zmęczenia, by nie zniechęcać się trudnościami. Niech każdy uśmiech, każde dobro będzie dla mnie źródłem radości.
Pomóż kochać tych, którzy mnie otaczają, nawet gdy nie zawsze to łatwe. Niech służba moja będzie modlitwą, która przemienia świat i serca ludzi.
Dziękuję za powołanie i dar życia, za możliwość dawania siebie. Niech z Tobą moja radość rośnie, by świat widział Twoją miłość w czynach. Panie, przyjmij moją skruchę, oczyść serce z win i grzechów. Daj mi łaskę przebaczenia, bym mógł żyć w pokoju i prawdzie. Pomóż mi odpuścić innym, jak Ty przebaczasz mi zawsze. Niech miłość Twego miłosierdzia wypełni mą duszę na wieki.
Ucz mnie cierpliwości i łagodności, bym nie sądził, lecz kochał więcej. Niech pokój Twój w sercu moim zawsze trwa jak ogień żywy.
Dziękuję Ci, że nigdy mnie nie opuszczasz, za łaski Twe prowadzenie.
Z Tobą, Panie, idę bez lęku,
Bo Tyś moją drogą i prawdą.